Widzieliście nasz slogan wyborczy, Cała Polska. O to chodzi, bo ja jestem przekonany, że nas jest większość. Ludzi, którzy są uśmiechnięci, którzy są pozytywnie nastawieni do życia, którzy chcą pozwolić innym realizować swoje aspiracje i marzenia, którzy nie chcą dzielić, którzy chcą rozmawiać absolutnie ze wszystkimi. Jest nas więcej, stąd cała Polska. I też tak jak wy byliście pierwszymi, którzy patrzyli w przyszłość, potrafili się unieść ponad traumy historii i patrzyliście, co może nam przynieść pozytywnego przyszłość i nasze członkostwo w Unii Europejskiej i most, przez który można przechodzić bez kontroli granicznych. Byliście pierwszymi, którzy właśnie chcieli to zobaczyć i dostrzec. Nie oglądali się cały czas do tyłu. Wyszli ponad paranoję, wyszli ponad lęki, ponad te nieprawdopodobne historyczne rany, które wszyscy tutaj nieśli i mieli na sobie. I właśnie tego nam potrzeba, spojrzenia w przyszłość, z ufnością, żebyśmy mogli realizować marzenia. I dlatego, drodzy Państwo, cała Polska naprzód!
Wielkie brawa, Rafał Trzaskowski!
I Zgorzelec naprzód!